Cześć, ja jestem Mervo.
Ja jestem Mefju, witajcie.
I gramy dzisiaj na stronie g4skins, będziemy otwierali skrzynki, a potem rywalizowali w CS:GO tymi skinami, które nam wypadną.
Tak jest.
Przypominam, że możecie skorzystać z kodu MERVO na stronie g4skins, a my przechodzimy już od razu do openingu. Zaczniemy sobie od skrzynki Rich i naszym dzisiaj takim wyzwaniem, celem jest, żeby dany skin wypadł nam dwa razy w jednym momencie. Jak gdyby zaczniemy od otwierania trzech skrzynek takich samych i jak jakiś skin nam wypadnie dwa razy w tym samym momencie, no to go sobie wypłacamy ze strony i potem rywalizujemy ze sobą 1v1 na mapce.
Tak jest.
Co ty na to, Mefju?
No, bardzo mi się taki pomysł podoba i też znaleźliśmy dosyć ciekawą mapkę, na której da się troszkę poskradać i myślę, że te 1v1 nie będą takie, wiecie, takie typowe strzelamy się, próbujemy strzelić w głowę, tylko takie trochę nietypowe. Myślę, że będzie się to przyjemnie oglądało. No i tyle.
Dokładnie, bo większość mapek jest takich, wiecie, dalsza odległość, żeby z kałacha gdzieś tam się pestkować, a nam może wypaść na przykład, nie wiem, mi wypadnie Mac 10, a Mefju będzie walczył 5-7, nie? Może tak być, więc staraliśmy się coś takiego wybrać, żeby...
Tak jak w poprzednim odcinku właśnie.
Tak, żeby się... <laughs> A no... <laughs> Idealnie to powiem.
Czemu akurat te bronie powiedziałeś?
Nie wiem, tak mi przyszło do głowy, nie?
Dokładnie tej. No,
Więc staraliśmy się wybrać coś takiego, żeby było w miarę fajnie, ciekawie. Dobra, przechodzimy do openingu, co? Jesteś na skrzyni Rich?
no dobra. Ta mam reach, trzy skrzynki ustawione.
Trzy skrzynki na raz. 3, 2, 1, go.
Go. Nawet chyba nie musimy tego jednocześnie otwierać, jakby nie.
Nie, nie musimy, ale tak wiesz, żeby było w miarę... I byłem bardzo blisko.
No i ja już nie mam dwóch.
Ale mam po jednych różnych, a ty?
Ja mam po jednej też. Czekaj, ja teraz tak patrzę, sprzedaj tanie.
Też, ale byłem bardzo blisko dwóch emek i dwóch tych.
No nie wiem, nie przypatrywałem się, ale mam potężny zysk, także no.
Ja strata. Ja ostatnio do co nie otwieram, to strata. Dobra, kolejna. Co byś tutaj chciał, Mefju, wyrzucić?
No jakiś rifle, no szanujmy się jednak, nie?
O, dwa razy 5-7 Monkey Business.
Albo jakiś...
To mi się podoba.
No to dobrze.
Strata $30!
Ale to dla ciebie jest skin, nie?
Wow! To jest dla mnie, tak.
Normalnie. Twój skin. Więc to nie jest tak jak ostatnio, no to okej.
<laughs>
5-7 myślę, że to jest jedna z gorszych opcji.
Jedna z gorszych opcji, jakie mogły mi tu wypaść, no.
A ja otwieram sobie dalej. Tu jest w sumie dosyć dużo tych rifli, więc jestem dobrej myśli, powiem ci szczerze.
Dobra. No.
Jakieś P90 mi wleci.
No prawie już gorzej mieć nie możesz.
Glock M4 i kałach. Dobra, kałach, kałach, kałach. Trzy kałachy, trzy kałachy i frontside Misty.
Żartujesz! Co?
Ty, mogę sobie teraz wybrać skina chyba.
Ale one wszystkie wyszły, nie, no w tym samym tym ci wyszły chyba na pewno.
No wyszły mi dwa frontside, w sumie to frontside Misty, bo trafiłem frontside Misty dwukrotnie.
No, ale w jakim stanie? Field tested, czy tam?
Field tested, obydwa frontside Misty.
To masz elegancko. To będzie mi ciężko, no, będzie mi ciężko, ale próbujemy.
Kurde, frontside. Ale... No, dobra.
Przechodzimy do wypłacania skinów. Wypłacamy 5-7. Przedmiot został zlecony do wypłaty, gdy oferta przyjdzie, masz powiadomienie na stronie. Teraz wchodzimy na Steama. Otrzymałem powiadomienie wymiany, dostaję 5-7, odpowiadam na ofertę, akceptuję ją i już za sekundę będę mógł zagrać swoim nowym 5-7. Tak to wygląda na stronie. Mamy 5-7, jedziemy do gry.
No to lecimy.
Kupujemy 5-7, smoke flashyk, tak.
I flasha i smoka jednego, tak?
I próbujemy tutaj coś wykombinować.
Dobra. I próbujesz zagadać mnie, żeby...
Ja muszę tak zagadać Mefia, jakoś go podejść.
O kurde.
<laughs> To mi się już podoba.
Mapka jest mała, dosyć ciekawa, pewnie się już tam minęliśmy 5 razy gdzieś po drodze.
Ba ty.
<laughs> Ale tak cię podskoczyłem, żeby cię trochę wykurzyć.
<laughs> Na respie.
Ale tam siedziałeś schowany, no.
Ja siedziałem. O kurde. Świetny. Oj.
Chodź tu! Chodź tu, nie bój się. Ile ty miałeś tam hapsu?
Aj, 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 1 KP.
99!
<laughs> Ja się tam flashuję.
<laughs> Dobra opcja. Próbujemy sobie radzić dalej.
Oj, no powiem ci, no.
I w łeb nie dostałeś nic?
Nic, nic.
Wchodzimy w skrzynkę Expensive. Tutaj podobna sytuacja jak poprzednio. 3 skrzynki naraz, zaczynamy od takich i musi nam wypaść jeden skin razy 2. Gotowy do otwierania, Mefju?
Tak jest. Ready.
No to 3, 2, 1, go.
3, 8.
Zobaczymy, jaki tym razem skin mi wypadnie. Może będę miał teraz ja jakąś lekką przewagę broni, bo... O, już się prawie 2 USP mi wyleciały, wiesz?
Ja. O kurde, o kurde, przegrałeś. <laughs> Galil, od razu w pierwszej.
Co ty masz? Już masz 2 Galily?
Galil. Galil Chatterbox, Battle Scarred.
No nie, za dobry jesteś w tym.
Jestem na minus w tej skrzynce, ale podoba mi się to.
Ja miałem plus, wypadł mi kałaszek, Aquamarine, no to jak mi nie wypadnie kałaszek, to będę w...
I like. <laughs>
O, dwie M4 z tłumikiem, ale dwie różne, także nie mogę tego zrobić.
Albo P90, wiesz, bo na mnie, powiem ci szczerze, jak ktoś mi tak wybiega YOLO, to może być problem dla mnie.
No.
To musisz mierzyć w PM chyba. Są tu jakieś? Ta, są, MP7.
Aż nie mogę uwierzyć, że tak szybko się to otworzył. No dobra, no to ja...
A to jest za ten poprzedni odcinek to jest. Od razu pierwsza skrzynia.
<laughs> Za poprzedni, tak.
W poprzednim odcinku to była <laughs> przesada.
Mefju był zły poprzednim razem. <laughs>
Jeszcze na Wingmanie grać tekiem, o Boże.
Ja czuję, że ja dostanę P250, nie?
Ja tę skrzynkę jeszcze raz sobie zobaczę, to jest expensive, nie?
Dwie AW... No nie, dwa inne skiny AWP znowu.
O, już mnie przestraszyłem się, też w sumie załupą.
Redline i Elite Build, zysk 6. To co, może 4 na raz spróbuję skrzynki, co otworzyć, jak nie idzie.
Ta, nie ma co, wiesz. No.
Nie ma co czekać.
A w sumie jakby się załupą wcelował, ja bym ci gdzieś wszedł w celownik.
Znowu 4 różne, kurczę. No musiałbym cały czas chodzić na skopie praktycznie, co? Zysk 26, wow.
Bym ci wskoczył na głowę i <laughs> pociął.
<laughs> I zabił z noża i by tak, nie liczy się, nie zabiłeś tym skinem Mefju, co trzeba.
No to byś tak powiedział pewnie. <laughs>
2 razy M4 z tłumikiem Nitro. To mi się podoba, ale strata 22 dolce, więc mamy bardzo podobne bronie, nie?
O kurde. No to nieźle.
Nawet w sumie nie będziesz wiedział trochę, skąd strzelam, aż tak.
Lepszą, lepszą, no.
Oj, już prawie kliknąłem sprzedaj wszystko, <laughs> dobra.
O.
Nie, Mervo, nie rób tego. Sprawdzimy tylko, czy ta MK jest do wypłaty.
Nie, ja myślę, że no, w sumie Gali to jest irytująca broń.
Jest do wypłaty, no to super.
Nice.
Mefju będzie grał Galilem. Chatterbox.
Tak jest. Piękny żółty skin.
Żółto-czarny, a ja tym pięknym M4 Nitro.
Starożytnym skinem Nitro, którym grałem jakieś 6 lat temu tym skinem grałem.
Pomarańczowo-czarny. To jest niesprawiedliwe.
Gdzieś.
Ja po prostu, moi drodzy widzowie, zaczynam w nie fair miejscu, nie? To jest tylko kwestia tego.
<laughs>
Że to jest niesprawiedliwe, że ja tam jestem na dole, a on jest na górze i tak się nie da grać, no.
Gdzie ty jesteś? Holy shit. Where are you? Ty mnie zaraz zabijesz gdzieś.
Ale ja nie mam pojęcia, gdzie jesteś ty.
God, nie wierzę, gdzie ty jesteś?
Jak to jest możliwe?
Mefju, nie, co jest? Co jest grane? O!
Gdzie ty strzelasz? Autentycznie nie wiem, gdzie jesteś.
Ale sfailowałem flesza, ty. Ja myślałem, że to przeleci. Dawaj tam, już szkoda tego shifta, dawaj, biegamy.
Szkoda shifta. O, sam shiftuję. Co zagrać?
Nie, nie, nie robię shifta właśnie.
Okej. Muszę przeładować. Nie, ja przeładowałem, szanuj mnie. Wow, ale żeśmy...
A, tu się nie spodziewałeś, co?
4 HP tylko.
4, nie?
No, tego się nie spodziewałem.
<laughs>
Tak jest. <laughs> Na heady teraz było.
Skubany.
Oj, gdzie ty jesteś? Shit. Dobra, na głośno muszę iść, bo... Żeby być plecami do ściany.
Co tam kombinujesz?
Aj, 1 HP?
Easy!
Ale w plecy.
A, nie sądziłem, że to będziesz.
O kurde.
Zaryzykowałem.
Ale to tak prezent, naprawdę patrzę, co to, nie?
Przechodzimy do kolejnego openingu, tym razem skrzynia Covert. Skinów tutaj jest bardzo dużo.
I tym razem tak jest, więc po 4 bierzemy, żeby to nie trwało 3 godziny.
Dokładnie. Zaczynamy od 4 naraz. Gotowy? 3, 2, 1.
Tak jest, 3, 8.
Otwieramy.
Poszło. I kałaszek wylosowany od razu w pierwszej skrzynce.
I na co liczysz tym razem, no?
Na rewolwer. <laughs> O, famasy.
O, ja od razu!
Dwa famasy.
A ja dwa augi.
O kurde.
Czyli ty, no to nie możemy...
Ale to można na cheatach możemy dać, bez problemu. Albo startową broń ustawię w komendach, ja to tam ogarnę, jestem specem.
Uda się? Ale skiny nam wypadną, jak damy komendę? Nie jestem pewien tego.
To może być problem. Zawsze możemy robić 1v1. Nie, nie możemy ustawić random spawn i w tej samej drużynie będąc robić 1v1.
Uda się tak?
Tak zrobię.
Na pewno?
Tak, uda się.
No to tak robimy.
Dobra.
Ja tam się zdradzam od razu, ja nie jestem taki.
O, nie jesteś taki.
Nie kombinuję.
Ja kombinuję, bo jestem kombinator. Wiem, gdzie jesteś. Wiem, że na mnie czekasz. Więc ja tego nie zrobię.
No się czaisz dużo.
Kurde, to może być wszędzie. To jest najgorsze, bo... No nie, no teraz już nie wiem, gdzie jesteś.
No dlaczego?
O, ale się obróciłem.
78 sekund.
Ale się...
Nie, nie respimy się w losowych miejscach. Nie ustawiłeś tego chyba.
Jest, jest. Aj, po headzie.
Udało się. I teraz to, restartuj.
Aj, aj. Na tyle losowo, na ile komenda po prostu pozwala, no. Oślepiłem się sam.
Ja cię już oślepiłem chyba.
Także spoko. Nie, ja też się oślepiłem. Gdzie ty jesteś? To jest takie krytyczne. Jest!
No przecież, a ja szedłem za tobą!
1 HP! 1 HP!
No nie! A ja tak się śmiałem, że za tobą idę. Bo cię zobaczyłem taki fragmencik ciebie zobaczyłem milimetr dosłownie, nie?
A ty wiedziałeś, gdzie jestem?
Także nie zdążyłem strzelić i powoli za tobą szedłem. Dawaj, restartuj.
Ale powiem ci szczerze, że zawsze w te składanki byłeś dobry. Pamiętam, kiedyś nagrywali 1 vs 1 z AWP-ami, to też pamiętam, że miałem mega problem.
No.
Jaki resp dziwny, ja pierdzielę.
Co? To nie fair!
<laughs> No są losowe respy.
Ale to nie są losowe, ja jestem za każdym razem w tym samym miejscu.
Ja się zrespiłem w tym miejscu, no to zbieg okoliczności, ja się tu zrespiłem.
Nie, ja jestem za każdym razem w tym samym.
Ja byłem tam, byłem tu, teraz byłem tutaj.
Dawaj dalej, restartuj.
Do 5? Dobra.
No, no.
Ty chyba po prawej stronie teraz będziesz. A nie, bo nie słyszałem broni. Ale mi heada dał.
Ja za każdym razem w tym samym miejscu się respię. To jest dziwne.
Jest 3 do 2?
Chyba tak.
3 do 2.
Tak.
Holy shit, chyba wiem gdzie jesteś. Ale nie jestem pewien.
Chyba słychać, co?
Coś słychać było. O nie. Ależ...
<laughs> Się skąd?
Ale nie miałem szans, dostałem insta heada, nie od ciebie.
<laughs> Co?
Przebiegałem.
To jest chamskie, że słychać, nie?
Kurde, ja teraz nie słyszałem nic.
Ja chyba trochę.
Dobra, muszę się uleczyć.
Zastrzyk weź, Mefju.
Dobrze. <laughs>
Gdzie ty tam jesteś, co?
A gdzieś? Kurde, ja widziałem... Trzeci raz myślałem, że to jesteś ty, a to co innego było. Nie.
23, o jak ledwo. Aj, ile ja ci zabrałem przez te deski?
A ja 4 hity ci dałem. Ten... Pół HP.
Tak?
Nie, do 40 obiłeś. Ile jest? 3-3? Czy wygrywasz?
4-3 dla mnie chyba. Co?
Aha.
Co?
Co? Co?
<laughs>
Nie! Ty mnie widziałeś?
Tak, kawałek famasa, jak się obracałeś.
5. A ja nie widziałem nic, nie? I żeś mnie zaskoczył.
Skrzynka, party mix, kolejny opening. 3 skrzynki na raz. Gotowy?
Tak jest, ustawiłem.
3, 2, 1, otwieramy. Tutaj jest bardzo mało skinów, także jest 10 skinów do wyboru.
Gotowy, żeby dostać uspa.
Jest duża, duża szansa, że od razu nam wypadną dwa takie same. U mnie nie ma.
U mnie też nie.
Ale zysk 15! Kałaszek Neon Revolution mi wypadł, także całkiem fajnie. Otwieram drugi raz.
U mnie strata, ale w sumie miałem na początku dużo farta, także...
Ja bym chciał dwa Negevy, to by było dosyć wesoło.
Mac 10, okej.
Masz dwa maki?
Powiem tak, Fate.
No to fajnie, dobra, to ja teraz...
I to dużo... Ej, to kosztuje masę hajsu. Nie spodziewałem się, myślałem, że to jest...
No, ten mak jest całkiem spoko. To ja teraz liczę na jakiegoś UMPK by było fajnie, nie? Ale nie, nadal nic. Po jednej z każdego innej tej.
No ja ci powiem szczerze, że... No,
Byleby mi coś nie wpadło do Terro, bo znowu się będziemy słyszeć, jak kupujemy nawzajem, co?
no właśnie. Ale z drugiej strony w sumie Mac 10 na daleko to kiepska sprawa. Będę musiał się zakradać jakoś do ciebie.
Kiepsko. Będziesz się skradał i tak ten, no. I cały czas po jednej. To co, próbować po cztery?
No możesz.
Spróbuję, co? A to mi wypadną teraz dwa takie same i dwa takie same, to by było śmieszne.
No. No bez kitu. Byś sobie mógł wybrać.
<laughs> Wybierał. I dwa digle.
O, no to tak.
No to tak ciężko mi będzie.
Obydwie bronie na blisko do spamowania.
No. Gdzie jesteś, Mefju?
Ja jestem Mervo.
Zaraz cię wykurzę jakimś mołotowem.
Wykorzyść to możesz mnie dymem.
Uuu.
<laughs> Ale teraz powiedziałem.
Jakie teksty, no.
Ja czuję, że znowu...
Dostałeś?
Tak, oczywiście. <laughs>
<laughs> No nie ma takich. Ty tam wyłaź stamtąd, no.
Sam sobie wyłaź, ej. Ty też pewnie na respie się kampisz i cwaniakujesz teraz.
Ale było blisko heada. Ale było blisko, no nie.
Tak jest!
Podpali się, no nie.
A jest! <laughs> W ogniu cię zabiłem.
<laughs> A ja się chcę pobawić, no a ty tak się chcesz chować tylko.
Ja jakoś no nie mogę po prostu to odpuścić.
No.
Ale dobra, teraz że...
Ja tu tak w ten, a Mefju tutaj.
Ale no ja to tak jakoś, wiesz, rękami sama strzela. Wiesz jak jest. O nie!
Sam się oślepił, co to było?
<laughs>
Ty to specjalnie zrobiłeś?
A to nie moim flashem. A nie, to był mój flash.
No twój!
Nie wiem, ale... Nie wiem, jakoś serio nie spodziewałem się, że mnie to oślepi.
O, mam twojego maka, mogę sobie poużywać twojego maka teraz.
O nie. Ja myślę, że nie. Myślę, że teraz się zabiję. Nie!
A, dlaczego ja...
<laughs>
A ja tak spanikowałem, patrz, 3 hity, nie wystarczyło. No.
Ojejku, no bo przez te drewno dostawałem.
Ja...
No, no. Where are you now? I'm faded? I don't think so.
Ale go zabijemy teraz.
Gdzie ty jesteś, kurde? Ja muszę... Nie, ty w smoku pewnie siedzisz.
<laughs> Oglądałem ciebie od tyłu, ty.
Aj, przez... Jak ty mogłeś tutaj być?
Wyszedłem sobie tutaj i patrzyłem, co robisz.
A ty tym smokiem przyszedłeś?
Tak, tak.
That was weird. O nie.
Stałeś tym.
Nie. Nie.
<laughs> Ile najdem tam żeś oberwał?
Ale byłem... Tak, ja z Mołotowa 80 HP straciłem.
<laughs> Ojej.
Ja musiałem do rogu uciec na te skrzynki tam.
Nie, on nie raszuje. Pomocy.
Ah.
<laughs> Chciałem uciec.
Tak jest. Full HP. Ja tu muszę dojazd robić, człowieku.
No musisz dojeżdżać, bo to... <clears throat> Jak raz nie trafisz, to ja się już nie mogę ruszyć, nie? Uciec, a...
Z tego diga to mnie tam, wiesz, będziesz obijał, obijał i se umrę.
Tak. O Jezu, <laughs> co on tam teleportuje się gdzieś, ja się go boję, on tam skacze.
O, widziałem cię. Tak jest, to jest to.
Nie! I to jest koniec! Ty, nie trafiłem cię?
Full auto.
U mnie krew była.
Finito.
<clears throat> Także dzięki, Mefju, za 1v1.
Ale mimo wszystko tak jest. Grało się przyjemnie, powiem szczerze, że czasami było parę takich sytuacji, że nie spodziewałem się, że dostanę headonga, więc nie było w sumie aż tak łatwo, jak się wydawało, w szczególności na tej mapce.
Było fajnie.
No i tyle w temacie.
I opening też był spoko. Skiny rozdam wszystkie, także możecie zostawiać trade linki w komentarzach pod tym filmem. Oczywiście subskrypcję i łapki w górę też pod filmem.
Tak jest.
I do zobaczenia w jakimś kolejnym openingu, pewnie może również z Mefiem za jakiś czas coś powtórzymy, czy u niego na kanale też. Zapraszam oczywiście do niego.
Dokładnie. No i tyle. Dziękuję za przyjęcie mnie miłe do tego odcinka.
I tyle.
I zostawcie łapkę w górę.
Cześć!
Na razie.